Próbuję wyleźć, tak samo jak wlazłem. Zobaczymy, czy mi się to uda.
Tylko w drugą stronę.
No już wsadziłem nogę. Jest hardcore.
Jesteś hardcorem po prostu.
Huh.
<laughs> W tych filmikach.
Dobra, będę musiał się męczyć, to bez kamery. Masz? O. Wsadziłem łeb. Uff.
O, mucha.
Próbuję się złożyć trochę inaczej niż wcześniej. Pewnie nie wyjdę. Albo. O. Nogi mnie blokują. Jestem, kurwa, nie jestem. Spróbuj nagrać moje nogi, bo dasz radę. Wsadziłem nogi i kolana nie zegnę w tą stronę. Nie ma opcji. O kurde. Mm. Trzeba było się obrócić i teraz chyba wylezę z palcem w dupie. O. Więc nawet kolana potrafią zablokować cały zacisk. I trzeba wszystko wprowadzić od nowa robić. Uff. Męcząca sprawa.